Co? Co, kochanie, mów. No ale to mów. Nie słyszę.
Tylko pokażę.
Szybkie pranie, Adaś.
Nie.
Jak się robi szybkie pranie?
A to on jest to, jest tylko to. No nie, i on to.
Szybkie pranie.
Szybka rany, on jest tu i tu i tu. On i tu i tu i tu.
Powiedziałeś, że potrafisz robić szybkie pranie. To pokaż, jak się robi szybkie pranie. Adasiu, ale nie za dużo tego proszku. Za dużo dałeś tego proszku. Połowę.
Tak?
Jeszcze troszkę odsyp. Wystarczy. No i to dalej. Jak to się nazywa? Co dajesz teraz?
Bin.
Płyn do płukania. Wiesz co? Tutaj mama ci pomoże troszkę.
Nie, pomóż.
Bo jakby się wylało troszkę, wiesz? Dość, stop, stop, stop. No i co?
O.
Mama trochę odleje. No i gdzie to się wlewa?
Nie, czekaj.
No zostaw, tutaj, tu.
Dane na dużo, nie nic.
No widzę. No, zakręć teraz. Pudełko z proszkiem zatkaj.